Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie.
Krásny dobrý deň prajem, milí televízni diváci. Týždeň nám uplynul, stretávame sa tu znovu s reláciou Dobré rady starej mamy na televízii té vé osem.
Minął nam kolejny tydzień. Ponownie spotykamy się w kolejnym odcinku programu Dobre porady naszej babci na kanale ipol T V.
Aj dnes mám pripravené pre vás dobré rady, ktoré si viete odskúšať doma podľa receptu.
Również i dziś mam dla Was przygotowane przydatne porady, które jesteście sobie w stanie przygotować w domu według przepisu. Dziś przygotujemy sobie mieszankę ziołową do zwalczania kamieni nerkowych.
Dnes pripravíme bylinkovú zmes proti obličkovým kameňom. Ukážeme si prípravu vitamínovej nátierky, poradíme vám, ako sa zbaviť ovocných mušiek, pre tých, ktorí majú problém s nízkym krvným tlakom, uvaríme vhodný čaj a na záver máme pripravenú dobrú radu, ako si pomôcť proti bolestiam kĺbov.
Pokażemy sobie, jak przygotować serek pełen witamin. Doradzimy Wam, jak się pozbyć muszek owocówek. Dla tych, którzy mają problemy z niskim ciśnieniem, ugotujemy odpowiednią herbatkę i na koniec mamy przygotowaną dobrą radę, która może pomóc w walce z bólem stawów. Jako pierwszy przepis mamy mieszankę ziół do zwalczania kamieni i piasku w nerkach.
Ako prvý recept mám bylinnú zmes proti kameňom a piesku v ladvinách. Potrebujeme na to
Żeby ją przygotować, potrzebujemy trzydzieści gram pokrzywy.
žihlavu, tridsať gramov žihlavy. Ďalej potrebujem prasličku.
Następnie potrzebuję skrzyp.
Tej prasličky je približne tiež tridsať gramov.
Tego skrzypu również trzydzieści gram.
päť kusov listov z brezy.
pięć sztuk listków brzozy.
Šípky prekrojené, aby tam boli aj zrnká, všetko.
Pokrojone dzikie róże wraz z ziarenkami. Około pięć sztuk.
Zhruba päť kúskov. Potrebujem k tomu zlatobyl.
Potrzebujemy do tego jeszcze nawłoć i również mniszek lekarski.
Potrebujem k tomu ešte púpavu. Takto zmes premiešam a zalejem štvrť litra vriacej vody.
W ten oto sposób wszystko przemieszamy i zalewamy jedną czwartą litra wrzącej wody.
Túto zmes po pätnástich minútach precedíme, pijeme jednu šálku denne po dobu šiestich týždňov v dobe medzi sedemnástou a sedemnásť hodín pätnásť minút.
Ową mieszankę po piętnastu minutach odcedzamy. Pijemy jedną szklankę dziennie w przeciągu sześciu tygodni pomiędzy siedemnastą a siedemnastą piętnaście. Do przygotowania mieszanki ziołowej do zwalczania kamieni nerkowych potrzebujemy dwadzieścia gram liści pokrzywy, trzydzieści gram natki skrzypu, dwadzieścia gram pieprzu i natki mniszka lekarskiego, dwadzieścia gram natki nawłoci, pięć listków brzozy, pięć gram dzikiej róży z ziarenkami i dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody.
Na prípravu bylinkovej zmesi proti obličkovým kameňom potrebujeme tridsať gramov listov žihľavy, tridsať gramov vňate prasličky, dvadsať gramov koreňa a vňate púpavy, dvadsať gramov vňate zlatobile, päť gramov brezových listov, päť gramov šípok so semienkami a dvestopäťdesiat mililitrov vody.
K vitamínovej nátierke potrebujeme sto gramov nastrúhaného syru,
Do przygotowania witaminowego serka potrzebujemy starty ser,
štyri póriky, dve jablčka nastrúhané, troška na hrubšie, majonézu,
Por, jabłka starte na grubo, majonez,
troška kyslej smotany,
trochę kwaśnej śmietany,
soľ
sól
a pár kvapiek citrónu.
i kilka kropli cytryny.
Všetko dobre premiešame, aby sa nám celá masa spojila do jednej perfektnej vitamínovej nátierky.
Wszystko razem dobrze wymieszamy, żeby nam się wszystko razem odpowiednio połączyło i powstała perfekcyjna witaminowa masa.
Vitamínová nátierka je hotová, môžete ju konzumovať.
Serek witaminowy jest już gotów, możemy go jeść. Życzę smacznego.
Na prípravu vitamínovej nátierky sme použili sto gramov tvrdého nastrúhaného syra, štyri malé póry, dve nastrúhané jablká, jednu majonézu, polovicu kyslej smotany, citrónovú šťavu a soľ.
Do przygotowania serka pełnego witamin potrzebujemy twardego startego sera, małe pory, starte jabłka, majonez, połowa kwaśnej śmietany, sok z cytryny i sól. Mamy teraz taką porę roku, kiedy cierpimy z powodu muszek owocówek w naszych kuchniach.
Teraz sa nachádzame v sezóne, kedy veľa domácností trpí na to, že majú vo svojich kuchyniach, v miestnostiach ovocné alebo vinné mušky. Veľmi jednoduchý recept.
Mamy dla Was bardzo prosty sposób.
Do misky prázdnej vložím dve celé škorice a nechám ich voľne vo-, prevoniavať v kuchyni a budú odpudzovať tieto mušky.
Do pustej miski wkładamy dwie laski cynamonu i pozostawiamy je w kuchni, żeby uwalniały zapach, odstraszając w ten sposób owe muszki. Kolejny sposób, w jaki można się pozbyć winnych muszek, jest bardzo prosty.
Ďalší trik, aby sme zlikvidovali vinné mušky, nielen odpudzovali, je opäť veľmi jednoduchý.
Wlewamy odrobinę octu,
Dáme trocha octu,
zalewamy wodą.
zalejeme vodou.
Ocet nam będzie muszki nie tylko wabił, ale je będzie również likwidował.
Tento ocot nám bude priťahovať vinné ovocné mušky, ale zároveň nám ich aj zlikviduje. Ďalší recept mám pre vás pripravený na nízky krvný tlak.
Kolejny przepis, który przygotowałam na dziś, jest przeznaczony dla osób z niskim ciśnieniem.
Urobí sa zmes čajová, a to
Zrobimy mieszankę herbacianą. Potrzebujemy pięćdziesiąt gram mięty pieprzowej, dwadzieścia gram tataraku
päťdesiat gramov mäty piepornej, dvadsať gramov štvorca
i dwadzieścia gram rozmarynu.
a dvadsať gramov rozmarínu.
Túto zmes premiešame.
Zestaw ziół wymieszamy. Z mieszanki bierzemy po jednej łyżce.
Odobereme z tejto zmesi jednu kávovú lyžičku kopcom.
Zalewamy zimną wodą
Zalejeme studenou vodou dva a pol deci.
dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Odstawiamy na kilka minut
Necháme pár minutiek postáť
i następnie zimną herbatę podgrzewamy.
a tento studený čaj dáme teraz variť. Hneď ako zovrie, odstavíme a precedíme.
Zaraz po zagotowaniu odstawiamy i przecedzamy.
Takto precedený čaj pijeme dve šálky denne a je to pre ľudí, ktorí majú nízky krvný tlak a nedostatočný obeh krvi.
W ten sposób przecedzoną herbatę pijemy w ilości dwóch szklanek dziennie. Herbata jest przeznaczona dla osób z niskim ciśnieniem i słabym krążeniem krwi. Herbatę na niskie ciśnienie przygotowaliśmy przez wymieszanie następujących ziół: pięćdziesiąt gram mięty, pięćdziesiąt gram rozmarynu i dwadzieścia gram tataraku.
Čaj na nízky tlak sme pripravili z kombinácie byliniek päťdesiat gramov mäty, päťdesiat gramov rozmarínu a dvadsať gramov štvorca.
Každý druhý človek trpí bolestiami kĺbov.
Co drugi człowiek cierpi na bóle stawów.
Aby sme týmto bolestiam mohli predísť a stíšiť bolesti, utíšiť bolesti, tak potrebujeme k tomu čerstvý kapustný list a klepáčik na mäso.
Aby uniknąć owego bólu czy uśmierzyć go, będzie nam potrzebny liść kapusty i tuczek do mięsa.
Naklepeme si kapustný list jemne, aby sme ten kapustný list mohli potom tvarovať na koleno alebo bedro.
Delikatnie tłuczemy liść kapuściany, żeby można go było formować, przykładając do kolana czy biodra.
S meknutým kapustným listom obalíme koleno, dáme na to igelit, obalíme jemne elastickým obväzom a necháme pôsobiť celú noc do rána.
Zmiękczonym liściem kapusty owijamy kolano. Przykrywamy folię, delikatnie owijamy bandażem elastycznym i pozostawiamy działaniu przez całą noc aż do rana.
Veľmi ma teší, že ste si obľúbili našu reláciu.
Bardzo nas cieszy, że lubicie nasz program i przysyłacie nam swoje rady.
Vďaka tomu máme od vás veľmi veľa listov a dobrých podnetov. Pani Jarka z Divína nám zaslala list, v ktorom radí, ako ľahko vyleštiť okná.
Pani Janka wysłała nam list, w którym pisze, jak łatwo wypolerować okna. To bardzo prosty sposób.
Jednoduchý trik.
Po umyciu okna wystarczy go przetrzeć starą, nylonową pończochą.
Okno po, po umytí vyleštíme starou silonovou punčochou. Od Milana z Dudiniec sme dostali tip, ako vylúpať staré orechy, ktoré sa ťažko lúpu.
Pan Mirek wysłał do nas poradę, jak wyłupać stare orzechy, które się już ciężko obiera.
Orechy treba namočiť na päť dní do slabo osolenej vody.
Orzechy trzeba pozostawić na pięć dni w osolonej wodzie. Po braniu będą miały również i lepszy smak.
Po vylúpaní majú aj lepšiu chuť. Ďalšia diváčka Beata z Nitrianskeho Rudna nám poradila, ako sa zbaviť zápachu kuchynskej drevenej dosky na krájanie.
Pani Beata doradza nam, jak pozbyć się nieprzyjemnego zapachu z drewnianej deski do krojenia. Trzeba ją po prostu
Jednoducho treba pokvapkať citrónom, nechať pôsobiť niekoľko minút, päť, maximálne desať, opláchnuť a utrieť.
pokropić sokiem z cytryny, pozostawić działaniu przez dziesięć minut, opłukać i wytrzeć.
Ďakujeme vám za vaše rady, nápady, ktoré nám môžete nové posielať na adresu dobré rady zavináč t v osem bodka es ká.
Dziękujemy Wam za Wasze pomysły i porady. Na kolejne czekamy pod adresem mailowym produkcja małpa ipol t v kropka p l.
Z dnešného vydania Dobré rady starej mamy je to všetko.
Dziś to już wszystko.
Uvidíme sa opäť o týždeň.
Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.
Ďakujem, dovidenia.